Niestety sześć tygodni temu wydarzyło mi się małe nieszczęście, mianowicie na prostej drodze, idąc do samochodu, a, miałam odebrać moją starszą, młodszą córkę, przepraszam, z den-, od dentysty. Po prostu runęłam na beton i złamałam obie ręce, e, żebro i jeszcze uszkodziłam kolano, więc ja dzisiaj pierwszy raz się wietrzę od <laughs> sześciu tygodni, bo do tej pory tak naprawdę no, cała moja rozrywka i moja trasa polegała na... Trasa wyglądała tak: dom, e, gabinet R T G, ortopeda i rehabilitant. Teraz został już tylko rehabilitant, więc, e, dla odmiany stwierdziłam, że skoro jest impreza, to, to idę. <laughs> Chociaż bardzo niepewnie na razie się poruszam, ale ta prawa ręka jeszcze taka nie do końca jest dobra, a ja jestem praworęczna. Więc, e, no i pierwszy raz chyba, nie wiem, od pół roku założyłam szpilki i powiem szczerze, że za chwilę one <laughs> chyba wylądują w kącie, bo czuję, że to jeszcze nie jest ten moment. Ale nie, no idzie ku, do, ku dobremu. Ja jestem zawsze zwolenniczką tej teorii, że szklanka jest do połowy pełna, nie do połowy pusta. E, lu-, znajomi się ze mnie śmieją, mówię, słuchajcie, ale ja miałam mega szczęście, bo przecież mogłam sobie rozwalić głowę, bo ja walnęłam głową też, tak, ale na szczęście, w nieszczęściu, ręce poszły przodem, e, więc no tak, no bo tylko ręce miałam, bo niestety nogi były zaplątane w spodnie, tak to się właśnie wydarzyło. <laughs> Także no nie, ale jest okej, no ale w związku z tym nie było to ani pracowite lato, bo różne projekty musiałam przesunąć, e, wakacje też poszły niestety w niepamięć, więc będę musiała teraz nadrabiać. Było sporo filmów, sporo seriali, trochę książek. e, No i jakoś te półtora miesiąca minęło. No niestety ja nawet nie jestem w stanie wyjść z moim szalonym psem na spacer, ponieważ, e, jak, jako się rzekło, jest szalony, więc, e, i spory dosyć, więc nie byłabym go w stanie utrzymać, więc na razie jestem taki trochę, no taka starsza pani, no. <laughs>